Halo.
Grubo co?
A nie, nie czytasz do końca, nie?
Dobra, ale ja nie patrzę na tatuaż, ja patrzę na to zdjęcie między głową.
No ale tatuaż przedstawia jego twarz prawdziwą. Masz z przodu i z boku. Napisałem ci.
No dobra, ale na tatuażu nikt, wiesz, ktoś powie, wiesz, wiesz co chodzi, tak? Ale tu masz totalne zdjęcie wklejone.
No, też.
Ja potrzebuję tego w dobrej jakości, kurde.
Słuchaj, on specjalnie...
Słuchaj, jesteś w stanie zrobić mi to samo zdjęcie jeszcze raz, ale tylko powiększając to i w H D?
O, Jesus, ale posłuchaj też, co ja mówię, dobrze? Ja ci ułatwiam.
No.
W momencie, kiedy on twarz z peruką ma bokiem, tatuaż pokazuje swój, two, swoją twarz z profilu. Kiedy z przodu pokazuje część, gdzie ma swoją twarz z przodu. Przyjrzyj się.
Dobra, ale mi chodzi o to zdjęcie konkretnie z tego profilu, kumasz?
No ale masz też przód twarzy. Masz jedno i drugie. Wszystko można zrobić.
Dobra, ale ja potrzebuję to zdjęcie, co tam jest z tyłu.
Weź mi zaznacz w kółko to, co potrzebujesz, bo tak dokładnie to ja też nie wiem, czy my na to sam patrzymy.
Zobacz, wysłałeś mi to, tak?
Mhm.
Spójrz na to drugie zdjęcie. I teraz, jak masz rękę, widzisz to zaznaczoną przez ciebie.
No, dwa ci wysłałem do zaznaczenia.
Masz ostatnie, to jest teraz wysłałem ja. Masz?
Mhm.
Spójrz nad ręką. Co masz?
Poczekaj, się odpalę na duży. No. Kurwa, nie widzę to. Bo nie mogę powiększyć. Ty mi wysłałeś screen, screen, a nie obrazek.
Spójrz na telefonie. Zrozumiesz, o co mi chodzi. Spadnij kurwa z fotela.
Ale no, no jestem na telefonie. Patrzę na telefonie cały czas.
Masz to drugie zdjęcie, nie?
No.
Nie, nie patrz na tego. Eee... Słuchaj, ee... masz nad ręką wklejone zdjęcie portretowe.
Sorry, nie widzę tego. Nie wiem, o co ci chodzi. Przepraszam, ale chyba...
Posłuchaj, masz tą, masz to zdjęcie, gdzie jest ta ręka, co kółkiem zaznaczyłeś?
No mam, a tylko że mam dwa takie.
No.
Ja ci drugie wysłałem, to pierwsze.
Te ostatnie, co ja ci teraz wysłałem.
No, no widzę, no.
No. Nie pozoomuj tego, bo nie zobaczysz. Nie zoomuj, bo nie zobaczysz.
Mhm.
Spójrz do góry.
Chodzi ci w takim jasnym kółeczku?
Nie jasną kółeczku. Czekaj, ja ci to spróbuję zaznaczyć.
No kurwa, nie wiem, o czym mówisz.
Czekaj.
A nie, nie wysłałem ci tego, czekaj. Patrz. Patrz, jeszcze raz. Spójrz nad tym kółkiem, co masz.
Rafał, zaznacz mi, o co ci chodzi, bo ja przepraszam, ale my... Ja nie wiem, o czym ty mówisz. Sorry.
Dobra, pokazuję ci, o co mi chodzi.
Wysłałeś mi jeszcze raz to, co mi wysłałeś przed chwilą też. Że nie wiem konkretnie, o co chodzi. Nad kółkiem co jest? No jakiś...
Masz.
No tak, o tym samym mówimy, no. Natomiast na tym, na tej ręce też, na rękę patrz. Masz, widzisz profil i wyżej widać twarz.
Dobra, ale ja patrzę, tam masz totalne zdjęcie na podstawie tego, które może tego, bo, bo tatuaż to mógł sobie zrobić każdego twarz.
No wygląda, jakby tam coś było, nie? Zdjęcie. <laughs> No.
Tak.
To jest, słuchaj, powiem ci taką rzecz teraz, nie? Mm. Słuchaj, e... o, ten jak widzę to... Teatr? Nie. Dobra, e, nie wiem.
Spróbuj mi zrobić to, to w większej rozdzielczości.
Ciężki temat będzie. By trzeba było ten film znaleźć w lepszej jakości.
On jest w H D.
Mm, na czym by to zrobić? Po, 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 po. No dobra, tylko po co my to wszystko robimy? Nie wiem. Szczerze. Co to da? Hobbystycznie to robisz, czy co? Bo nie wiem, co to.
No spróbuj mi rozczaić to, to jest pięć minut, kurde.
No okej. Ale to jest chyba... To jest kilka ujęć. To, tak, rzeczywiście. W tym miejscu... W tym miejscu, w kilku ujęciach, po kolei w klatkach, ten obrazek i tak jest. I tak pojawia się ten punkt. Hmm. Ciekawe. Wiesz?
No o tym mówię.
Może by aż tak, kurde? No bo powiem ci, że...
Zrozum, to jest tak jak on nawiązuje do obrazu.
No.
Artysta ukrył swój podpis i on podpisuje film.
No, to taki jakby, nie? O kurwa. No, tak jakby było wklejone to. Ty, ale numer, nie?
No o tym mówię cały czas.
Ale jaja. Ty, żeby aż tak operował, kurde, żeby w klatkę wkleić. Ale gigant.
No koleś jest... No koleś jest gigant.
No powiem ci, że to kurde niezłe jest. To tak, a ręka wskazuje, tak, no tak, no. Wskazówki, jedna za drugą. Tylko, to powiedz mi jedną rzecz, bo ci powiem szczerze, mnie trochę dupa pali, kurde, wiesz, tutaj chcę sprawy sądowe skanować. Po kiego grzyba to...
No stary, no wyobraź sobie, że P W G odkrywa prawdę o wieczorek.
No, okej, dobra, no to jest jakiś motyw, czekaj. Wiesz, ja mam tutaj taką sytuację, moja jest, że tak powiem, na skraju załamania. Nie? No. Słuchasz mnie w ogóle?
Słyszę.
No.
Spróbuj to obczaić, zadzwoń, dobra?
No, no.
No cześć.